Cześć, dzień dobry wszystkim. Nie wiem, czy ktoś mnie jeszcze tutaj pamięta, ale swego czasu nagrywałam na YouTubie i to w sumie przez ładnych parę lat nagrywałam. Chociaż w ostatnim czasie trochę się to zmieniło, ponieważ chyba wczoraj, jak weszłam na swoje konto na YouTubie, zauważyłam, że ostatni filmik pojawił się w 2021 roku. Mamy końcówkę 2023 roku, także no z 2 lata, dobre 2 lata mnie tutaj nie było, ale postanowiłam wrócić. Ostatnio naszła mnie taka myśl, że może jednak wrócę. Kiedyś sprawiało mi to radość, frajdę, także mam nadzieję, że ten filmik ujrzy światło dzienne. Jeżeli tak będzie, to będzie mi miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej, polubicie ten filmik oraz zasubskrybujecie mój kanał. Tak szczerze mówiąc, to w sumie wahałam się, czy powrócić do prowadzenia kanału na YouTubie, czy może powrócić do prowadzenia bloga, ponieważ bloga też kiedyś prowadziłam i w sumie tak naprawdę prowadziłam go o wiele dłużej niż kanał na YouTubie, ponieważ swojego pierwszego bloga założyłam bodajże w 2012 roku, także no 11 lat temu. No i mówię, prowadziłam go bardzo, bardzo długo. W sumie nawet nie wiem, czy ostatni post na blogu nie pojawił się w 2021 roku, tak samo jak ostatni filmik na YouTubie, ale szczerze mówiąc, nie wiem, czy blogi ktoś jeszcze czyta. Swego czasu były one bardzo popularne, bardzo dużo osób prowadziło blogi, a w ostatnim czasie wydaje mi się, że no raczej tych blogów już tak dużo nie ma. W sumie ja sama nie czytam blogów, bardziej wolę oglądać właśnie filmiki na YouTubie. No i tutaj właśnie wybór padł jednak na YouTube'a. Fajnie by było, gdybyście dali mi znać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale, co chcielibyście obejrzeć, czy może właśnie bardziej vlogi takie codzienne chcielibyście zobaczyć, może jakieś na przykład, nie wiem, testy kosmetyków, makijaże, haule zakupowe. Chciałabym, żeby po prostu Wam to się przyjemnie, fajnie oglądało, także koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Mam parę pomysłów na filmiki, także na pewno postaram się to nagrać, postaram się to opublikować, ale ogólnie mam nadzieję, że miło mnie przyjmiecie, że będziecie chcieli oglądać moje filmiki. Ja teraz uciekam, ponieważ muszę odebrać paczkę z paczkomatu. Zamówiłam ostatnio jakieś rzeczy na Shein, także sobie może zrobię taki mini haul zakupowy, jak odbiorę już tą paczkę i wrócę do domu.
Także widzimy się niedługo. Otworzyłam właśnie tą paczkę z Shein i w większości mamy tutaj akcesoria, głównie etui na telefon. Tym razem nie zamawiałam żadnych ubrań, ponieważ mam ich bardzo dużo. Próbuję też się ich pozbyć. W opisie mogę Wam podlinkować mój profil na Vinted, także możecie sobie wpaść, może akurat coś Wam się spodoba. I tak, mamy tutaj tak naprawdę 5 etui, case'ów na telefon. Te akurat 3 nie są dla mnie, ale dla mnie jest takie czarne z misiem. No jak to zobaczyłam, to musiałam wziąć, musiałam wrzucić do koszyka. I mam też takie świąteczne. Tutaj mam jeszcze zestaw takich kolczyków i akurat ten zestaw upolowałam na Shein za chyba 16 zł, także bardzo tanio, a jest naprawdę tutaj bardzo dużo tych kolczyków. Nie wiem, czy wszystkie będę nosiła, niektóre nie są w moim guście, w moim stylu, ale na pewno te. Te są piękne, uwielbiam takie kolczyki. Tutaj jeszcze mamy takie jednorazowe szczoteczki oraz aplikatory do nakładania pomadek. Ja uwielbiam te jednorazówki używać, jak maluję właśnie klientki, czy nawet jak siebie maluję. I naprawdę nie były drogie, bo chyba po 5 zł. I tutaj mamy 50 sztuk. Także jeżeli chcecie właśnie zamówić sobie takie, to polecam z Shein zamawiać. I tutaj mamy tą piżamkę. Ja akurat uwielbiam krótkie piżamki. Parę razy już zamawiałam właśnie z Shein i w sumie jak za taką cenę, no to naprawdę są super. I ja akurat tą chyba zamówiłam w rozmiarze XS albo S, musiałabym zobaczyć na stronie. Cześć, dzień dobry wszystkim, witam Was dzisiaj w kolejnym dniu tego vloga. Będzie to vlog łączony z dwóch dni. Wczoraj tak naprawdę już nic dla Was nie nagrywałam, także postanowiłam, że po prostu dzisiaj dogram jakby tą drugą część. Ja niedługo uciekam do pracy, ale chciałam Wam się pochwalić, że kupiłam kalendarz adwentowy z Disneya, z księżniczek. Jest to bardziej kalendarz taki pielęgnacyjny, mam tutaj 24 okienek. W ogóle pomyślałam sobie, że może nagram filmik z otwierania tego kalendarza. Widziałam, że na niektórych kanałach właśnie już takie filmy się pojawiły. Ja jeszcze czegoś takiego nie nagrywałam, ale właśnie planuję. Planuję w ogóle kupić jeszcze jeden sobie kalendarz, bardziej już pod grudzień, a właśnie nad tym myślę, aby po prostu nagrać filmik na YouTube'a. I tak jak wspomniałam przed chwilą, ja niedługo uciekam do pracy, mamy aktualnie godzinę prawie 13. Ja dzisiaj pracuję do samego końca, także nie wiem, czy uda mi się coś jeszcze dzisiaj dla Was tutaj nagrać, ale postaram się. Tak w ogóle to zmontowałam już prawie Wczorajszy dzień i tak mi się fajnie to montowało, kurczę, jednak za tym troszkę tęskniłam, za tym montowaniem i w ogóle nagrywaniem, także mam nadzieję, że faktycznie ten filmik ujrzy światło dzienne. A ja póki mam jeszcze chwilę, to lecę zjeść, wypiję kawę, ubiorę się, bo pomimo, że tutaj widzicie, że jestem ubrana w bluzkę, jestem pomalowana, to tak naprawdę siedzę w spodenkach od piżamy, takie są realia nagrywania. No ale tak to wygląda. <laughs> Więc tak, lecę się zbierać i mam nadzieję, że widzimy się niedługo.
It's a fire in my heart and soul.